Każdy, kto obserwuje mój kanał, no w tej chwili to już nie mój, to jest kanał w tej chwili wspólny, więc każdy, kto obserwuje, wie dobrze, że mój najmłodszy syn postanowił włączyć się aktywnie w budowanie tego kanału. On zresztą ma już taki też swój kanał, Obcy TV, na którym prezentuje swoje własne pomysły, ale ja go próbuję namówić na to, aby przede wszystkim zajął się również tym kanałem, no ponieważ, jak to mówią, ja już wszedłem w tak zwany wiek poborowy, <laughs> czyli nie wiadomo jak szybko do tego poboru stanę, a dobrze byłoby, gdyby ktoś ten kanał kontynuował. W końcu jest tam wiele, wiele filmików, do których wracacie, a też stale pojawiają się nowe twarze. A po drugie, nie ukrywam, że wiążę z młodym człowiekiem duże nadzieje. Ja zawsze chciałem, żebyśmy stawiali na młodość, a nie na starych idiotów, tak jak w polityce. Więc mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Oczywiście mamy taką propozycję, żeby ten kanał, nasz wspólny kanał nazywał się Dwa Światy. Ja reprezentuję <laughs> stary beton, a on reprezentuje świat, który nadchodzi, który idzie dużymi krokami i robi duże postępy. Słuchajcie, w związku z tym, że chcemy, aby to był kanał Dwa Światy, mamy też pomysł na zmianę graficzną kanału, tej górnej winietki. No, ja nie jestem plastykiem, mój syn też nie jest plastykiem, chociaż u siebie zrobił bardzo ciekawie, przynajmniej mnie się tak wydaje, że bardzo fajnie to zrobił. I tak sobie pomyślałem, że przecież wśród was jest dużo cudownych, wspaniałych ludzi i może ktoś z was zrobiłby taką winietkę, która w sposób graficzny pokazałaby dwa światy. Świat starości, <laughs> świat młodości. Kurde, jest to niezłe wyzwanie. Oczywiście, słuchajcie, od razu wam powiem, jestem vlogerem od wielu, wielu lat, ale na tym vlogu nie zarabiam. No, przynajmniej nie tyle, <laughs> ażebym stać mnie było na fanaberię. Więc nie jestem w stanie zapłacić za taki pomysł, za taki projekt, za jego zrobienie.
Ale jestem w stanie oczywiście powiedzieć wszystkim wszem i wobec, kto jest autorem tego projektu i jeżeli projekt będzie dobry i się będzie ludziom podobał, no to z całą przyjemnością będę promował takiego autora, takiego cudownego plastyka, czy to zawodowego, czy też amatora, który no, zrobiłby coś naprawdę fajnego, żeby połączyć dwa światy. No to co? Podejmie się ktoś wezwania? Pozdrawiamy, tym razem pozdrawiamy, czyli pozdrawiam ja i postaram się, ponieważ jestem we Francji, więc postaram się, żeby w jakiś techniczny sposób do tych życzeń dołączył mój syn. Cześć!